Zanim pierwszy człowiek rozgrzał dłonie nad płomieniem, zanim iskra zatańczyła w jaskini, był on, Prometeusz. Nie jeden z bogów, nie człowiek. Tytan, nie ten, który zniszczył, lecz ten, który dał. Zrodzony z Gai, ziemi i Uranosa, nieba. Brat Atlasa, tego, który dźwigał sklepienie świata. Ale ciężar Prometeusza był inny, niewidzialny, nie do udźwignięcia. Z początku był z bogami, mieszkał wysoko, pośród światła, ale patrzył w dół, na człowieka, na to kruche, marne stworzenie z gliny i oddechu, na istotę, która drżała w zimnie i ciemności, a mimo to szukała nieba i poruszyło go to, nie z litości, z podziwu. Zobaczył w ludziach coś, czego nie miał nawet Zeus: pragnienie, głód życia, chęć przetrwania, nie przez władzę, lecz przez nadzieję. Prometeusz stał się ich opiekunem, ich nauczycielem. To on dał im pisanie i czytanie. To on pokazał, jak liczyć gwiazdy i mierzyć czas. To on nauczył ich budować, kształtować, tworzyć. Ale najważniejszy dar, ten, który przekreślił wszystko, przyszedł później. Ogień. Nie tylko ciepło, nie tylko światło. Ogień to rozum, to wola, to boskość zamknięta w dłoniach śmiertelnych. A Zeus tego nie chciał. Bogowie chcieli, by człowiek się kłaniał, by słuchał, by znał swoje miejsce. Ale Prometeusz powiedział nie i skradł ogień z Olimpu. W ukryciu, po cichu, z sercem bijącym jak młot. Z wnętrza boskiego warsztatu wykradł płomień i schował go w łodydze kopru, roślinie, która nie zdradza. Zszedł na ziemię i dał ludziom iskrę. W tamtym momencie świat się zmienił. Nie błyskawicą, nie mieczem, ale małym, cichym światłem, które przegnało mrok. Zeus wpadł w gniew. Nie ukarał od razu, nie gromem, nie burzą. Ukarał, jak bogowie lubią najbardziej, wiecznym cierpieniem. Prometeusza przykuto do skały Kaukazu, nie w świątyni, nie na cmentarzu, ale na skraju świata. Każdego dnia orzeł przylatywał i wydziobywał mu wątrobę, a ona odrastała, dzień po dniu, bez końca. Wieczność bólu za chwilę litości. Prometeusz nie krzyczał, nie błagał, nie przepraszał, milczał, nie jako niewolnik, lecz jako świadek. Był zakuty, ale nie złamany, skazany, ale nie pokonany. A ludzie palili ogniska. To była jego modlitwa, jego pamięć, jego zwycięstwo. Bogowie rzucili na ziemię Pandorę, pierwszą kobietę stworzoną z piękna i klątwy, by sprowadziła cierpienie. Ale ogień już był wśród ludzi. Nie dało się go cofnąć. Nie dało się wymazać tego, że ktoś dał im więcej.
Prometeusz, imię, które oznacza ten, który myśli naprzód. Nie prorok, nie buntownik, ojciec. Ojciec nie przez krew, lecz przez ofiarę. Dopiero Herakles, pokonując potwora i przerywając łańcuch, uwolnił Tytana. Ale nie uwolnił go od pamięci, bo Prometeusz nie był już tylko postacią. Był symbolem każdej istoty, która daje więcej niż powinna. Każdego, kto kocha tych, których nie powinien. Każdego, kto mówi nie i płaci za to samotnością. Czy żyje do dziś? Nie dosłownie. Ale gdy ktoś uczy dziecko, choć sam nic nie ma, gdy ktoś staje w obronie słabszych, gdy ktoś nie boi się zapłacić ceny za to, co słuszne, wtedy Prometeusz żyje. Wtedy płonie. Nie był świętym, nie był zbawcą, nie był idealny, ale był pierwszym, który zapłonął dla innych i nie zgasł.